Siemanko, mówi Eldoka, projekt Parias. Siedzę sobie na rykszy, a Was zapraszam na program Miejska Ryksza w Next TV Young. Oglądajcie.
Jakich ludzi na scenie naszej hip-hopowej cenisz sobie, wiesz, i myślisz?
Bardzo dużo ludzi cenię, stary. Na scenie hip-hopowej, stary, cenię ludzi od A do Z, dlatego że ja na przykład bardzo się cieszę sukcesem innych ludzi.
Powiedziałeś Łona?
Jak ktoś osiąga sukces, dla mnie to jest fajne. Ja tej osobie gratuluję. Nie ma we mnie żadnej zazdrości, zawiści, jakiegoś takiego myślenia, że o, skąd on to ma. Mistrzostwo świata, stary, dlatego znajduję bardzo pozytywne rzeczy i nie wiem, i w Hempgru, i w LUC, tak? I w Łonie, i w PZ i Małolacie, i no w Doniu może rzadziej, no. No są tacy, którzy nie umieją robić rapu, no ale mimo wszystko, no jeśli umiesz robić rap, to naprawdę, stary, dlaczego mam się nie jarać Styles MP? Tylko dlatego, że nie wiem, jest uliczny i nie pasuje do tego, co ja myślę o tej subkulturze. Pasuje jak najbardziej, bo ta subkultura jest właśnie tak pojemna i zawiera tak dużo możliwości w sobie, że możesz być Styles MP i Andre 3000 z Outkastu.
No tak, ale może zostańmy w tych naszych polskich warunkach, bo ja rozumiem, o co ci chodzi.
Robić zupełnie inną rzecz, no to możesz być Łoną i Popkiem z firmy, stary.
<laughs>
I być w tym samym, być w tej samej subkulturze. I być tak samo elementem tej subkultury.
Aha.
Ludzie tego nie kumają, stary.
No ale chciałem cię zapytać o tych, którzy pomagają i którzy dobrze jakby robią dla polskiego hip-hopu. Wymieniłeś też Donia jako tego negatywnego bohatera. A jak myślisz, kto jeszcze i co jeszcze na przykład?
Nie wiem, czy to jest negatywny bohater. No, każdy taki twórca ma swoje miejsce, no. Że nie jest elementem tej kultury, to wiadomo, no.
Ale był kiedyś na początku, no nie wiem, czy pamiętasz.
Jest elementem tego zjawiska muzycznie, ale elementem tej kultury nie był nigdy w Polsce. Nigdy.
A kiedy był ten moment, twoim zdaniem, że takie zespoły jak Acetoholics, Mezo, z takich undergroundowych zespołów nagle stały się mainstreamowymi hip-hopolowymi?
W momencie, w którym zaczęła się presja na to, żeby z tego środowiska wyszły hity. Więc Jacek Mejer być może słucha fantastycznej muzyki, robi świetną robotę, robił, prowadząc audycję w radiu, edukując ludzi, ale za rap nigdy się nie powinien brać, no. Tak samo jak ja nie powinienem się brać, nie wiem, za malowanie obrazów, no. Bo być może zostałbym Nikiforem, ale najprawdopodobniej zostałbym po prostu marnym pacykarzem, no.
Może zamalowanie graffiti?
Więc marni pacykarze słów też istnieją.
A w takim razie powiedz, jak nie byłbyś raperem, to kim mógłbyś być?
Żołnierzem zawodowym.
A, czyli po rodzinie by poszło. I co, pojechałbyś do Iraku, do Afganistanu? Okej, w takim razie teraz już
Pozdrawiam chłopaków w Afganie. Bardzo serdecznie. Trzymajcie się i wracajcie bezpiecznie do domu.
Pozdrawiamy wszystkich polskich żołnierzy. Dokładnie. Trzymamy za was kciuki, my już jedziemy, ale za chwilę wrócimy.
Oddziałujemy myślą, establishment ma w nas wroga.
L musi błyszczeć, bo gdy swędzi, to drapie, wymiatam prawdę spod dywanu, trupy chowam w szafie.
Świadomość raz, dwa, rozum trzy, sumienie, cztery, siła pięć, w pięści ściskam kamienie.
Nigdy nie kupią nas mass media za żeton, to jest rap, a recenzentem zawsze jest beton.
Śmieć z fleszem, wyłapałby flesz na truje.
Tu nie ma cool i luz, bo facet reaguje.
Facet, atrapy zdań, uczuć pozory, emocjonalne przedszkolaki, marsz do szkoły.
Nędznicy z wyboru nas trzech.
Pytasz o cenę wolności, to usłyszysz śmiech nas trzech.
Etosowi rapu wiernych.
Ich nigdy biernych.
Warszawski klan bezczelny. Eldo.
O kobietach porozmawiajmy.
No właśnie, a jak kobiety w polskim hip-hopie? Widzisz jakieś...
Lady K, pamiętasz, była taka raperka Lady K?
Pamiętam, z Żoliborza.
Z Żoliborza. Jak się ten skład nazywał? Sensimila. I był kawałek Żoza, no właśnie, to jest pułapka językowa.
Dokładnie.
Zorza?
Zorza.
Zorza. Zorza z Żoliborza.
Nad boli Zorza. O, no trudny wyraz.
Powiedz to 10 razy szybko, nie da rady. Parę słów.
Rena na przykład, czy kojarzysz? Ja się będę pytał.
Tak, no kojarzę, ja się boję trochę tej dziewczyny.
Czyli to jest dla ciebie takie za mało kobiece? Ale jako rap to jest taka ostra, chyba taka jak powinna być.
Znaczy szczerze ci powiem, czy nie wiem, czy w jakikolwiek sposób to jest kobiece.
Jeżeli...
Poza tym, że
Nie no ma, bo ona czasami śpiewa o miłości, wiesz, o jakichś tam swoich uczuciach, o tym, że jest taka ostra teraz właśnie przez to, że życie ją tak doświadcza.
ja się boję, naprawdę się boję. Bardzo kibicuję, bo fajnie, jak dziewczyny mają jakąś swoją energię i coś robią. Mistrz świata.
No dobra, dalej.
Ale się boję. Parę słów, parę słów.
Lilu, Lilu. O, parę.
Lilu fajne skille. To jest chyba jedna z nielicznych dziewczyn, która wie, co to są podwójne i potrójne rymy. To bardzo fajnie zresztą. Jest Mila. Jest Mila, która fajnie rapuje. Jest Wdowa, Gośka, która jest mistrzynią świata. Co prawda nie, graliśmy koncert razem w Katowicach 2 tygodnie temu.
Wycofała się ostatnio, słyszałem. Ale po wydaniu swojej płyty ona tak sama nie pograła koncertów. Z Szybkim Szmalem, no czy może z tobą, czy z Mesem, ale podobno sama się nie...
Pamiętasz koncert Rap Day w Warszawie? Pamiętasz taki zespół 2K ze Szczecina, jak wyszedł ze sceny?
Pamiętam. Też były dwie dziewczyny chyba, dwie dziewczyny.
Dokładnie. Pamiętasz, co się działo po tym, jak wyszły na scenę?
No, sam nie pamiętam, jak one były przyjęte, tak, bo ja pamiętam, no, że było tam dużo zespołów. No ale jak było, no jak były przyjęte, że wygwizdane.
No generalnie 3/4 gałga... No nie wygwizdane, ale nie chciałbyś raczej słyszeć, żeby propozycji seksualnych będąc na scenie, no.
A może im się to podobało, wiesz, to trudno wyczuć.
Wiesz co, wydaje mi się, że jak ktoś do ciebie mówi, nie można zacytować o tej porze dnia i nocy tego, to raczej nie jest miłe.
No już, no.
Nigdy więcej o zespole 2K nie słyszałem. Myślę, że
Ja też, od tamtego czasu. No dobra, parę słów. To też już raczej legenda.
mistrz świata, mistrz świata, mistrz świata. I na przykład ostatnio na imprezie Na Smith & Wesson? Nie wiem, na którejś imprezie rozmawiałem z małą Dorotą i ona się pytała, dlaczego my żeśmy wszyscy tak strasznie dziwnie na nie reagowali. No więc diagnoza była prosta, bo jesteście kobietami i faceci w stosunku do kobiet silnych osobowościowo zachowują się z rezerwą, tak, gdzieś tam.
Ale z drugiej strony ja pamiętam, że wiesz, parę słów to one organizowały te imprezy, tam miały tą swoją galaktyczną ekipę, nie, że dziewczyna DJ-a Strugi, tutaj dziewczyny graficiarzy, to była taka, wiesz.
Dla mnie fajna zajawka, stary, w momencie, w którym one... Stary, to nas łagodzi obyczaje, no.
No dobrze, a w takim razie z jakimi dziewczynami...
Powoduje, że cała ta banda jakichś łysych chamów na imprezach, stary, kurczę, po prostu zachowuje się bardziej jak cywilizowani ludzie, a nie jak małpoludy, no.
A w takim razie dziewczyny, z którymi ty nagrywałeś kawałki, albo może chciałeś nagrać? Spotkałeś się kiedyś z takim...
Les Nubians, chciałbym nagrać z Les Nubians kawałek, ale to francuski, więc...
A z polskim? Coś ci się... Czy nie.
Zagą Zarian bym nagrał kawałek.
O.
Fajna pani, bardzo ładnie śpiewa. No nie, znaczy wiesz co, napisałem jej kawałek, ale nie nagrałbym z nią.
Z Brodką na przykład byś nie nagrał kawałku? O.
Znaczy chociaż po nowej płycie nawet bym się zastanawiał, bo nowa płyta jest fajna, poprzednie rzeczy były straszne. No nie.
No ale wtedy była uwiązana takie...
Jak dla mnie nie ma na polskim rynku takich. Z Edytą Bartosiewicz spoko, nie ma sprawy.
Powiedz, jak poznałeś Rycha Peję? Gdzie to było? Czy pamiętasz, wiesz?
Wiesz co, wydaje mi się, że albo na turnieju rugby plażowego w Gdyni, albo na jakimś, chyba na jakimś koncercie. Pamiętam, że rozmawiał z chłopakiem, chyba z Żółwiem albo z Ziają z Fenomenów o francuskim rapie, o Fonky Family. I pamiętam, że jak usłyszałem Fonky Family, to podbiłem, bo w starych czasach ja też bardzo francuski rap uważałem i w ten sposób jakoś tak. Później gdzieś tam graliśmy razem, spaliśmy nawet w jednym pokoju hotelowym. Graliśmy nawet w jednym turnieju rugby plażowego w Gdyni, gdzie Rysiek jeszcze był połową siebie. W sensie fizycznym, tak.
Aha.
No to tyle, ja go nie widziałem Widziałem go na koncercie Method Mana, o tak. A nie rozmawiałem z nim, myślę, że od 6-7 lat lekką ręką.
Aha, na koncercie Method Mana, kiedy tam wskoczył na Public Enemy wskoczył.
Nie, on na Public Enemy, ale to mnie nie było, bo graliśmy na Method Manie, go widziałem, po prostu był na sali.
Aha, aha.
Ale no nie rozmawiałem z nim wiele, wiele lat. No. Nie jesteśmy kolegami, nie utrzymuję, ja nie mam do niego telefonu, on nie ma do mnie telefonu. Znaczy być może ma do mnie telefon, no ja do niego telefonu nie mam, nie interesuje mnie ten człowiek, nie jest moim kolegą, nie jest moim kumplem z branży, no.
Ale jest też coś takiego, co was na pewno łączy, nie? Bo wy też, no na przykład taka, wiesz, wiedza, to na pewno też, ale to, że,
Co nas łączy? To, że robimy rap. To, że mamy po kilka tysięcy płyt hip-hopowych, się znamy na tym, czym jest ta kultura.
no właśnie, kolekcja na przykład płyt, nie?
No okej, no to jest to, co nas łączy, no.
To na pewno, że dużo wiecie o hip-hopie obydwaj, że macie jakby szacunek do...
Mam kumpli na podwórku, z którymi mam tyle samo do powiedzenia o hip-hopie, no więc wiesz, to żaden wspólny mianownik, moim zdaniem, no.
Aha.
Red też się zna na hip-hopie, no, co z tego?
Dokładnie. No a to w takim razie, jak już mówimy o Redzie, to co sądzisz w takim razie o Monopol Zodiak?
Tam teraz...
Wszystkiego najlepszego, no. Wszystkiego najlepszego. No i powiem tylko tyle, że jeżeli można było być przez 10 lat najbardziej ultraprawilnym prawilniakiem wśród prawilniaków, który w wywiadach ludzi od frajerów wyzywa i jest tak prawilny, że wręcz na baczność trzeba stać przy nim, po czym robi skok na główkę do basenu bez wody. Wszystkiego dobrego.
A po Redzie się spodziewałeś raczej takich rzeczy i po Gorzkim.
<laughs> Wszystkiego się można spodziewać po tych dwóch indywiduach.
No właśnie, poczekaj, to może wróćmy trochę jeszcze do historii.
Znaczy wróćmy do historii. Gorzki na przykład potrafił przysłać mi list odręczny do mnie do domu. No, takie rzeczy robił Gorzki. No, albo wysyłać zina, w którym wywiad z Gorzkim robi Gorzki, albo wywiad z Sokołem robi Gorzki, gdzie Sokoła nie było na tym wywiadzie.
No.
No ludzie, no.
Słuchaj, ja też dostawałem listy od Gorzkiego też dostałem.
To są takie osoby, no.
No on był, listy pisał i marketing to miał dobrze opanowany, to fakt.
Są takie osoby, no. No są ludzie skompromitowani w tej subkulturze, których wiele lat w tej subkulturze nie ma. No nie ma po prostu. No jeżeli zobaczysz, widzisz.
A może jeszcze tak...
Dla mnie stary Doniu to jest truskul przy tych ludziach. To jest taki truskul, że Boże Święty, stary. Liber to jest truskul, Sylwia Grzeszczak to jest truskul przy tych ludziach, stary.
No więc właśnie, ale Red, to może jeszcze wrócimy, bo on przez jakiś czas mówił też, że no, był obrońcą tytułu. Czy co faktycznie był w tej ekipie, czy w ogóle
Generalnie w starych czasach, dopóki nie wiedzieliśmy, kim jest ten typ i jaki jest i jakim jest człowiekiem, stary, to się z nim bujaliśmy, bo on
miał wiedzę o hip-hopie, tak?
i umie siebie sprzedać przez najbliższe, przez, nie wiem, przez 2 tygodnie tym, którzy go nie znają. Jak go człowiek pozna, to nie chce z tym człowiekiem mieć nic wspólnego. No i w momencie, w którym dowiedzieliśmy się, kim jest ten człowiek jako osoba, ja nie podaję mu ręki, nie witam się z nim. Nie... Gościu, którego w domu potrafiłem pić wódkę, jest gościem, z którym się nie witam, nie podaję mu ręki, a nic mi w życiu złego nie zrobił. No.
Rozumiem, ale się
Są takie sytuacje, no niestety, no, prawda jest taka, że wiele lat temu, w 97 roku, wielu z nas, na przykład w 97, 8, 9, 6, 4, 5, brało na siebie ciężar, który się nazywa jestem członkiem tej subkultury. Masz prosty wybór, albo się wywalisz na zęby. Okej, możesz to zrobić, mi się coś takiego zdarzyło w 2000 roku. Ale siłą twoją jest to, że wstajesz, idziesz dalej i robisz swoje i po pewnym czasie okaże się, że tak, że jesteś, nawet jeśli nie, to po prostu idziesz w tym kierunku, jesteś częścią tego.
miałeś rację.
Ile razy ktoś ci się przedstawił ksywką, jak cię poznał osobiście?
Zdarzało się, no.
Zdarzało się. Najczęściej ci, którzy się tak przedstawiali, okazywali się bucami, tak? Okazywało się, że dla nich to, kim są publicznie, jest dużo ważniejsze niż to, kim są osobiście, tak? Ja jestem Leszkiem poza kamerą, przepraszam, no. Jak ludzie do mnie skandują na koncercie Leszek, to mówię, że się czuję, jakby mi matka na obiad wołała, no.
Bo tam jestem Eldo, ale po zejściu ze sceny staję się momentalnie sobą. No. Ci ludzie najwyraźniej stracili bilans między tym, kim są na scenie. Na scenie to jest kreacja. I to jest najpiękniejsza kreacja, jaką można mieć, stary. I wtedy kreuj, bądź Slick Rickiem z opaską na oku i ze złotymi kajdanami. Nie ma sprawy.
I złotymi zębami.
Wszystkiego najlepszego. Ale schodząc ze sceny, bądź sobą.
Słuchaj, musimy już kończyć. Dokładnie, bądź sobą. Może jeszcze tak na koniec, krótko dla naszych widzów parę rad dla tych, którzy chcieliby pójść w twoje ślady.
Nie ma rad. Nie idźcie w moje ślady, idźcie w swoje ślady. Ale rada dla wszystkich, którzy chcą zacząć pisać, to taka sama rada, jaką Jay HC kiedyś udzielił w programie Bogny Świątkowskiej dla wszystkich writerów. Kupcie taką stertę kartek, zapiszcie je wszystkie, wyrzućcie do śmietnika, później jeszcze raz zapiszcie taką stertę kartek i wszystko będzie ok. Wtedy będziecie w odpowiednim miejscu.
No, czyli dużo pisać, a ode mnie dużo czytać. Dzięki, to był Wujek Samo Zło i prywatnie Leszek, a ogólnie to Eldoka.